Wie pan, ja mam troszeczkę inne podejście do tych sukcesów tak zwanych, czy do realizacji programu, ponieważ mam ten komfort bycia już którąś kadencję burmistrzem i często prace, które wykonuje się, planuje się w danej kadencji, one się przenoszą na następną kadencję. Zdaję sobie sprawę, że ktoś, kto jest jedną kadencję, to musi zrobić jedną rzecz taką efektowną, żeby uzyskał poparcie w następnych wyborach. Ja troszkę do tego inaczej podchodzę, ponieważ wiele rzeczy planuję dużo wcześniej, one później dopiero są możliwe do realizacji, bo to wynika z różnych uwarunkowań, ale głównie z powodów generalnie finansowych, bo to jest... Mogę powiedzieć, co mnie w tym roku tak bardzo cieszyło. W poprzednim roku. Bardzo się cieszę z modernizacji basenu. Tego naszego krytej pływalni, która już miała 19 lat i ona się zużyła, że tak powiem, i ta modernizacja i ilość chętnych dzisiaj ludzi, którzy korzysta, pokazuje, jak to była trafna decyzja podjęta w latach jeszcze 90. Te pół roku, kiedy basen był zamknięty, ludzie zauważyli, że czegoś im tam brakuje, jakiegoś tam elementu do spędzenia czasu, do rekreacji, dla ratowania zdrowia. I po otwarciu basenu basen jest przepełniony wręcz, z czego się bardzo cieszę, bo dla mnie sukcesem jest to, jeżeli my coś wybudujemy, a ludzie korzystają. Nie tylko wybudowaliśmy sobie pomnik, tylko wybudowaliśmy obiekt dla ludzi. Ja się najbardziej cieszę właśnie z tej modernizacji krytej pływalni, która znów przez kilkanaście lat będzie służyła mieszkańcom. Natomiast jak podsumowywaliśmy ostatnie lata, to najwięcej wysiłku kładziemy na utrzymanie szkół i na budowę dróg. Ponieważ nasza gmina się bardzo rozwija, jeśli chodzi o budownictwo mieszkaniowe, jeśli chodzi o prywatne budownictwo, deweloperskie budownictwo. Uchwaliliśmy plan zagospodarowania przestrzennego dla całego miasta. Uchwalamy w tej chwili na północną część gminy. To powoduje pewne koszty, bo domy nie stoją w szczerym polu. Obowiązkiem gminy jest zapewnienie infrastruktury Kanalizacji, wody, a przede wszystkim dróg. I ten szybki rozwój gminy powoduje, że musimy jak najwięcej inwestujemy w drogi. Budowę dróg, chodników, oświetlenie. No, proszę też pamiętać, że jak się uchwala plan, to gmina ma obowiązek wykupienia dróg i też bardzo dużo środków co roku przeznaczamy na odszkodowania za drogi, które z mocy prawa, poprzez uchwalenie planu przechodzą na własność gminy, ale gmina to musi wykupić. Te opłaty adiacenckie, które pobieramy, są niewielkie i dlatego to jest duży wysiłek, ale to skutkuje tym, że miasto się rozwija, powstają osiedla, przybywa mieszkańców, chociaż nie wszyscy się meldują tutaj na miejscu. Bardzo ubolewam, ja sądzę, że na te 25 tysięcy zameldowanych mieszkańców w naszej gminie, to trzeba z 10 tysięcy dołożyć takich, którzy mieszkają, wynajmują mieszkanie, mieszkają, często nawet mają swoje domy, swoje mieszkania, ale nie meldują się. Dlaczego to jest tak ważne? No bo ci ludzie korzystają z naszej infrastruktury, korzystają ze szkół, z przedszkoli, a płacą podatki gdzie indziej. A przecież dochody gminy to są głównie podatki. Największym dochodem, jaki gmina ma, to jest dochód z PIT-u. Jeżeli ktoś jest zameldowany w Warszawie, w Katowicach, w Szczecinie, a mieszka w Grójcu, korzysta z tej naszej oferty, o której tu właśnie mówiłem, ale jego podatki nie są tutaj. Nie kierują się do gminy, która ponosi jak gdyby koszty tego. No i dlatego też mówię, że miasto się rozwija. No, mieszkańców przybywa, to około tam 300 rocznie przybywa mieszkańców, ale to nie jest jak gdyby proporcjonalne z ilością na przykład oddawanych mieszkań, budowanych domów. Jesteśmy w naszym powiecie gminą, która najwięcej, jak gdyby, w której przybywa mieszkańców, bo w innych miastach naszego powiatu liczba mieszkańców maleje, a u nas przybywa mieszkańców. To dobrze świadczy o tej dynamice.